Witam, dzisiaj zabrałem się za wymianę łącznika elastycznego w samochodzie Citroen Berlingo z silnikiem benzynowym jeden sześć. Pierwsze czynności, które wykonałem, to odkręcenie czterech śrub od pokrywy tej termicznej osłony wydechu. Jej poluzowanie umożliwiło mi dojście do jednej ze szpilek, która mocuje tutaj ten katalizator do kolektora wydechowego. Ta szpilka jest zlokalizowana tutaj od strony silnika po prawej stronie. Trzy pozostałe szpilki odkręcę od spodu. Tutaj jeszcze od góry pozostało mi rozpięcie kostki od drugiej sondy lambda i później przechodzę na dół. Tutaj mam uszkodzony łącznik, także muszę odkręcić tą nakrętkę, zdemontować obejmę i pozostały mi również trzy nakrętki przy katalizatorze między kolektorem. Mam już wymontowany katalizator z łącznikiem elastycznym. Tutaj jest taki jeszcze element odłączenia. Już jest trochę za późno, ale podobno istnieje możliwość zamówienia łącznika w zamienniku właśnie już z taką końcówką, także wtedy wystarczyłoby tutaj to wspawać. Katalizator jest w dobrym stanie, niewypalony. Także przystępuję do spawania tego elementu tutaj na nowy łącznik. Mam tutaj już pospawany łącznik, przymierzyłem go przed ostatecznym spawaniem jeszcze na samochodzie, żeby się wszystko zgadzało co do długości. Tutaj tą końcówkę starą wspawałem, jeszcze w środek poszła w nią rurka, żeby się to nie przepaliło i zostało wspawane tutaj w koło. Pod kolektor wydechowy, nakrętki, jak i śruby zostały zabezpieczone pastą ceramiczną, żeby nie przywarły i dało się je potem łatwo odkręcić. Tak wygląda nowy łącznik elastyczny zamontowany pod samochodem. Mam nadzieję, że film będzie dla kogoś pomocny. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.